Moja pompa ciepła, woda typu woda-woda, wygląda mniej więcej tak. Tu jest domek, tu jest e, grunt, tutaj są jakieś tam kondygnacje. Teraz tak, w piwnicy jest po sobie pompa ciepła i ta pompa ciepła jest zasilana ze studni. Tu mam studnię kręgową, w której jest studnia. Znaczy to nie jest studnia tak naprawdę, tylko po prostu jest, dwa kręgi są wpuszczone w ziemię i tu w środku jest studnia już taka prawdziwa, w której woda jest mniej więcej na takim poziomie. Tu mamy poziom wody, powiedzmy, tak. I tutaj sobie już jest woda. I tą wodę mam doprowadzoną do domu za pomocą, tutaj jest pompka, to jest pompka od, od fontanny. Ta woda tam sobie idzie, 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 wchodzi pod spodem i przechodzi do pompy ciepła. I potem z pompy ciepła wychodzi i idzie, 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 idzie. I tutaj wchodzi. I tutaj jest taki duży filtr zrobiony, taki nawet o taki bym powiedział. O, taki wielgachny. I woda płynie w tym kierunku. To jest kierunek, w którym płynie woda. Na dzień dzisiejszy woda tutaj ma dwanaście i pół stopnia, a tutaj ma już cztery.
Także no dosyć mocno ta pompa. Pompa ma siedemnaście i pół kilowata. Działa to w ten sposób, że tutaj, tutaj pompa ma swoją jeszcze pompę dodatkową. Może inaczej to narysuję troszkę. O. Narysuję to troszkę inaczej. Tu wchodzi tak, idzie tu. Tu jest pompa, jeszcze jedna i wchodzi to tu. Wchodzi to tu i stąd wychodzi i idzie tu. Tak. I ta pompa ma, tak jak pisałem wcześniej, siedemnaście i pół kilowata. Tu jest jakieś sześć metrów i tutaj jest tak samo około sześciu metrów. Do wody mamy jakieś trzy i pół metra, chociaż nie jestem pewien, może być mniej, może być troszkę więcej, ale coś koło tego. No, coś koło tego. Nie, może być nawet i cztery metry, bym powiedział. Tak, cztery. cztery metry. No i w momencie, gdy pompa się włączy do pracy, włączają się te obie pompy. I gdyby nawet to było cokolwiek zapowietrzone, a tak się robi, bo tu jest wyższe ciśnienie, tu jest niższe ciśnienie mm, i bąbelki powietrza wychodzą z wody i, i osadzają się na parowniku, na, na wymienniku ciepła, w pompie ciepła się osadzają i, i przybywa ich. Tam gdzieś się zawieszają. Coraz więcej z tego powietrza, tym trudniej pompie wodę tłoczyć. Więc po prostu, przynajmniej taką miałem sytuację wcześniej. A teraz, gdy ta pompa, ona jest sama w stanie tłoczyć wodę, Ona daje dwadzieścia dwa litry na minutę przy, jakby była tutaj, jakby ta odległość tutaj była mniejsza, czy ten słup wody ponad to, jakby był mniejszy, to ona by dawała więcej, ale przy, ty, przy tej wysokości słupa wody, czyli przy około jakichś trzech metrach, bo tutaj jest metr pewnie w dół, chociaż tutaj też trochę idzie w górę, więc to może, może być więcej nawet niż trzy metry. A ona ma maksymalnie sześć, no to właśnie jej spada ta wydajność i robi się jej e, ze stu litrów na minutę robi się jej dwadzieścia dwa litry na minutę. Sprawdzałem to e, w kilka metod pomiarowych, prze, przetestowałem i taka jest jej niestety wydajność tylko. Ale te dwadzieścia dwa litry na minutę już wystarczają do tego, żeby ta pompa dostała wodę. Jak ona dostanie wodę, ona jest mocniejsza. I ona zaczyna pchać dużo mocniej. Ja myślę, że ona spokojnie sto litrów na minutę przy maksymalnych ustawieniach. Muszę jeszcze ją przetestować przy troszkę niższych ustawieniach, bo ma trzy, trzy stopnie ma pracy. Tutaj chodzi na jedynce na najniższym, a może chodzić na trójce na najwyższym. I na najwyższym, jak testowałem, to spokojnie ponad sto litrów na minutę. I przy stu litrach na minutę na pewno tutaj nie byłoby takiej dużej różnicy, bo by ta woda szybciej przepływała, więc by się mniej ochładzała. A w tym momencie no to jest sporo. Gdybym miał wodę o temperaturze ośmiu stopni, to by mi zamarzła. Nie? No. I czym, czym takie rozwiązanie, yy, takie dolne źródło, takie, takie dolne źródło typu woda, tak? Tu jest ta woda właśnie. Czym to jest lepsze od odwiertów? Po pierwsze, prawdopodobnie jest tańsze, tak? Zwłaszcza jeżeli jest, mamy działkę nie taką jak ja już uzbrojoną, tylko zaczynamy od zera, mamy pusty plac, możemy sobie te rury zakopać, nie tak jak ja się męczyłem, że pod fundamentami musiałem przechodzić. Pod, pod tutaj kostkę miałem z jednej strony i z drugiej strony miałem kostkę. Także musiałem spory kawał przejść w jedną i w drugą po prostu pod ziemią bez odkopywania tego. Przebijać się musiałem, nie? I Gdybym, gdybym tego nie musiał robić, to na pewno bierzesz koparkę, jeden dzień to jest wykopane i zakopane przecież, tak? To jest parę stówek, plus koszt rury. Studnie, półtora tysiąca kręgi, ta rura z sześć stówek, go włóknina jakaś, złączki, rurki, pierdółki, nie? No to może wyjść jeszcze z robocizną czyjąś, tak? No to może by z pięć tysięcy wyszło. Taka studnia zrzutowa jak ta, za tysiaka pewnie bez problemu do ogarnięcia, tak? To mamy pięć, sześć, osiem tysięcy, to już tak wiecie, zaokrąglam w górę, nie? Za osiem tysięcy macie dolne źródło i ono jest wydajniejsze niż odwierty. Czemu to jest wydajniejsze niż odwierty? Bo to tutaj bierzecie sobie dwie, dwie skrajne, no jak, naj, jak największa odległość musi być między pompami, czyli dwa, dwa, dwa bo, najskrajne boki działki, tak? Jeżeli działka jest tak jak u mnie, yy, o tak, no to sobie wziąłem jedną pompę tu, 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 drugą tu. Najlepiej byłoby w ogóle yy, i one są połączone tam, nie? Przez dom jakoś tam do domu idzie o tak i tak. Tu jest dom. Ale można pójść jeszcze dalej i jeżeli mamy podłużną działkę, naprawdę długą, to można sobie w ogóle po rogach wziąć. Albo tym bardziej, gdy mamy działkę kwadratową, to po rogach będzie jakby najlepsza opcja, tak? Bo tutaj jest ta odległość największa po przekątnej zawsze. Tak samo jak tu. Chodzi o to, żeby jak mamy między nimi dużą odległość, to jak wygląda później przepływ wody? No, przepływ wody mniej więcej wygląda tak, to jest taka elipsa, tak? Coś takiego. Taka elipsa się nam robi. Tak ta woda sobie płynie. Ona niby płynie po najmniejszej linii oporu, ale wiadomo, ciepło się rozchodzi, bo jak płynie mi, zabieram stąd ciepłą i wraca mi stąd zimna, To ona się, to ona się zabiera ciepło z, z, tak, z tego, co jest tutaj w koło. I płynąc w tą stronę, że się sama rozchodzi, to jeszcze ściąga ciepło na siebie, więc po pewnym czasie ona już jest podgrzana. Zanim dopłynie tutaj, a tutaj wiecie, to są dziesiąt, to może być pięćdziesiąt metrów, to może być sto metrów, a tutaj może być po przekątnej dwadzieścia, trzydzieści, tak, o tu. I to jest, jak macie na szerokość trzydzieści metrów, to na wysokość, to, to jest tak samo, to jest w trzy D. Tak, jeżeli weźmiemy sobie działkę, narysujemy w rzucie, już wam narysuję zaraz działkę w rzucie, czyli mamy działkę, tak, mamy dwie studnie, mamy tutaj, no tak, dam, dam na środku dla ułatwienia. Tu jest studnia jedna, tu jest studnia druga, tak. To jak będzie woda płynąć? Od jednej do drugiej, tak? Będzie płynąć tak. I przepływając tu, będzie się rozszerzać, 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 rozszerzać. I ona się rozszerza w całym tym zakresie, taki się robi, wiecie. Taki się robi tam. No kurczę, muszę to inaczej chyba spróbować narysować. trzy D. Jeszcze raz. Tak. Tak. No i o, to jest taki jak bochenek chleba, nie? Troszeczkę. Coś takiego. To ma taką przestrzenną, to nie jest taki, że ta woda tak płasko płynie, ona płynie w przestrzeni. Ona tak samo na boki się rozchodzi jak na górę, jak do góry i w dół. Więc to są olbrzymie ilości metrów sześciennych wody. I po prostu przez całą zimę ta woda może płynąć w ten sposób i ona, ta zimna nie dopłynie tutaj przez zimę, nie zdąży. A co się dzieje w wymienniku gruntowym? W wymienniku gruntowym, no weźmy poziome wymienniki gruntowe, tak? Mamy grunt, mamy te wymienniki tam co dziesięć metrów i one Ochładzają się, bo tutaj w koło, w koło, w koło, w koło, w koło, w koło się wychładzają. Tu się wychładzają w koło i tu się wychładzają w koło, tak? Tutaj nie ma ruchu żadnego. To, co się tu wychłodzi, to dopiero to ciepłe, ciepło musi gdzieś tam sobie przez tą ziemię przejść, tak? Ciepło musi gdzieś tam dojść, boczkiem, boczkiem, ale normalnie przy dużej eksploatacji, no to tam e, ta solanka ogólnie, no to ona ma temperatury minusowe. Ja mam tutaj dwanaście i pół, cztery, a tam jest minus dwadzieścia może być nawet na takiej solance. I to wszystko tutaj zamarza. I wydajność spada wtedy. A e, normalnie, wiecie, macie tyle bufora praktycznie co tej wody tutaj, w tej rurze. Jak ta rura, ta woda z tą rurą parę razy przeleci pętelkę, to tam już jest wszystko zimne. I, i temperatura spada. A tutaj u mnie jest cały czas stałe dwanaście i pół. Nie spada. Chodzić może non-stop, cały czas jest dwanaście i pół. A, a w tym, w tym wymienniku, nie, to są takie te sondy, tak, tak zwane, że to jest taka podwójna rura i ona wraca. I tutaj jest to woda ciepła jeszcze, tak, pyk, pyk, pyk. Ale o, pójdzie, pójdzie na pompę, z pompy już wraca zimna. O, i tutaj już się, już się za chwilę robi zimna, zimna, zimna i już wraca zimna. Nie ma tutaj bufora. Duży, du, duże te odwierty są, no to mają sporo tej bezwładności, bo jednak te rury są w jakimś ośrodku, tak? Tam może być woda wokół nich, może być, tylko, może być też tylko ziemia, która jest takim słabym dosyć izolatorem. Czy jest, czy jest w sumie jest dobrym izolatorem akurat, nie, nie najgorszym. Zwłaszcza metr ziemi czy coś, no to ma sporą bezwładność cieplną. I to rozwiązanie nie dość, że droższe, to jeszcze mniej wydajne jest. Dlatego e, takie pompy e, typu mm, grunt, Woda, C O P, około piątki, tak się liczy, nie? A dla woda, woda, C O pięć, siódemka, to nie jest jakiś wyczyn. No, rozumiecie? Tańsza instalacja, pompa jest ta sama, to jest ta sama, taka samisieńka pompa. Ja ze swojej wylewałem glikol i z jednej, i z drugiej, bo, bo pracowały wcześniej jako, jako solankowe pompy. No i co tu więcej dodać jeszcze do tego? No jeszcze jest powietrze, jest jeszcze powietrze, powietrze, woda, czy tam cokolwiek. Tak powiedzmy, że woda. I tam jest C O P trzy i pół podobno, nie? Czyli rozumiecie. To rozwiązanie jest niewiele prawdopodobnie droższe od tego, powietrze, woda. A biorąc pod uwagę to, że nie ma tutaj nic skomplikowanego tak naprawdę, bo zrobić dwie studnie i rury zakopać między nimi i pompę do jednej ze studni wrzucić, to przecież jest prosta rzecz. Rozumiecie? Tutaj nie ma żadnej filozofii w tym. Taką pompę, no to się o, podłącza kabelki, podłącza się rurki i tyle, nie? To jest po temacie. Oczywiście, no, trzeba to troszkę mieć oleju w głowie, wiedzieć, jaką tu pompę, wiecie, można tutaj włożyć pompę dwa kilowatogodziny albo tam jeden kilowat i od razu pompa, która zużywała dwa kilowatogodziny, będzie zużywać trzy kilowatogodziny, przepraszam, tak? Ja założyłem tutaj osiemdziesiąt watów u siebie. Tak, tu mam osiemdziesiąt watów. A tutaj mam dziewięćdziesiąt watów. Co mi daje razem? Razem jest sto siedemdziesiąt watów na to, żeby ten obieg był, nie? Gdyby to była pompa e, grunt-woda, nie byłaby potrzebna ta pompka dodatkowa, bo tam jest obieg zamknięty i tam nie ma tak jakby słupa wody. Nie, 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 nie ma czegoś takiego, to jest obieg zamknięty.
Tam jak z jednej strony coś naciska, to z drugiej też. Wiecie, o co chodzi. Jak tu naciśniesz, to tu się podnosi. Obiekt zamknięty. Naczynia połączone. A tutaj jest obiekt otwarty. W pewnym sensie. Teoretycznie powinien być zamknięty, bo i tu, i tu wchodzimy w wodę, ale no, tam zawsze jakieś mogą być gdzieś nieszczelności, zwłaszcza na podciśnieniu. A ja użyłem dosyć miękkich rur i one sobie lubią powietrze zaciągać. Także no, przy, przyoszczędziłem troszkę na rurkach. Ale nie wiedziałem. Jakbym wiedział, to bym nie przyoszczędził. Po prostu myślałem, że takie rurki będą dobre, ale się okazało, że, że, że mogłyby być lepsze. Następnym razem na przykład jak będę robił taką instalację, no to troszkę to zrobię inaczej, tak? Lepsze się rurki da na pewno. Ale o taka pompa, no to naprawdę trzeba mieć płytką wodę gruntową, żeby ta pompka nie była potrzebna. Im głębiej są wody gruntowe, tym mocniejsza pompka tutaj jest potrzebna. Gdyby na przykład była na sześciu, na dziesięciu metrach woda, no to sorry, ale trzeba już pompę do studni głębinowej dać. Są jakieś takie małe y, pompki do studni głębinowych, które mają tam dwieście pięćdziesiąt watów na przykład. I jak najbardziej. Można coś takiego dołożyć. Oczywiście plus wtedy można by w ogóle zlikwidować, zrezygnować z tej pompki, zostawić sobie tylko tą od studni głębinowej, nie? I ona będzie nam e, tutaj zapewniać odpowiedni przepływ wtedy. Nie wiem, co by wam tutaj jeszcze powiedzieć na ten temat. No to chyba tyle to. Wszystko chyba jasne jest. Jak jakieś pytania, no to pytać, pytać śmiało, pisać komentarze.